Przy pomocy tej fajki zapewne jakiś chiński urzędnik gdzieś w XIX wieku mógł palić tytoń, a może opium. Fajka wodna składa się z kilku podstawowych części. Samej fajki z ustnikiem oraz dwóch zbiorników na wodę i tytoń bądź opium. To zamykane jest na klapkę, na której mieści się napis, który najprawdopodobniej wskazuje na rzemieślnika, jaki wykonał ten przedmiot. Te dwa zbiorniki są chowane do kolejnego, największego pojemnika, wygodnego do trzymania jedną ręką, jak fajkę. I mieszczą się w nim również narzędzia do czyszczenia, do nabierania suszu mieszanki, to są rodzaje pensety do ubijania. Przy pomocy tego narzędzia nabierano pożądaną ilość mikstury i umieszczano w tym otworze w cybuchu. Następnie ubijano przy pomocy tego przyrządu i bezpośrednio podpalano. I w Chinach na szeroką skalę opium zaczęto sprowadzać przez brytyjskich handlarzy z Indii w XIX wieku. Bardzo szybko stało się właśnie ono źródłem uzależnień wśród miejscowej ludności i o tym też myśleli kupcy sprowadzający właśnie ten środek z Indii, bowiem traktowali to jako element wymiany za porcelanę, herbatę i jedwab. Nasza fajka pochodzi ze zbiorów Ignacego Jana Paderewskiego, z jego kolekcji wschodnioazjatyckiej, która na mocy testamentu w 1930 roku została przekazana Muzeum Narodowemu w Warszawie. Nasuwa się przypuszczenie, że Paderewski jako zagorzały palacz tytoniu wszedł w posiadanie tej fajki nie tylko ze względu na jej walor dekoracyjny, ale także czysto użytkowy.